John, zdejmij skarpetkę. Rozlega się głos, a sytuacja jest dramatyczna. dziewiętnasty wiek, angielskie miasteczko, właśnie zakończyła się budowa komina fabrycznego, ważna inwestycja. Wreszcie nie można zniszczyć rusztowanie, ostatni robotnicy już z niego zeszli. Za chwilę oczom wszystkim ukaże się komin. Ważny krok w dziejach miasteczka. Wszyscy krzyczą, śmieją się, rusztowanie runęło, ale nagle głosy więzną wielu ludziom w gardłach, bo na szczycie komina ukazuje się robotnik. Wewnątrz ukończył właśnie ostatnie prace murarskie. Nie ma jak wrócić. Jest za wysoko, żeby mu postawić jakąś drabinę. Nie wiadomo, jak długo tam wytrzyma. Rusztowanie nie odbuduje się w kilka minut. W tłumie pojawia się jego zrozpaczona matka. I to ona podnosi krzyk: John, zdejmij skarpetkę. Biedna staruszka oszalała z rozpaczy. Myślą wszyscy, John też. Ale skoro krzyczy jeszcze raz i robi to z taką determinacją, no niech i będzie, zdjął. Teraz pociągnij za koniec wełny, poleca mama. John spełnia polecenie i wkrótce ma w rękach kłębek wełny zamiast swojej skarpetki. Teraz spuść jeden koniec nitki, a resztę trzymaj mocno. Do wełnianej nitki, kiedy opada na ziemię, mocują nić lnianą. Kiedy chłopak ją wciągnął, do jej końca przywiązują sznurek. Do sznurka gruby sznur, a do niego linę, przy pomocy której John, porządnie ją umocowawszy, jest w stanie zejść na ziemię. Tę anegdotę ksiądz Aurica Farrell w swoich listach o modlitwie dedykuje tym wszystkim, którzy mówią: nie, ja nie mam prawa się modlić. I tak nie zerwę z grzechem, bo wiem, że nie chcę, nie mogę teraz otrzymać rozgrzeszenia, to po co się w ogóle modlić? Ale możesz prosić, prosić o to, żeby chcieć zerwać, nawet jeśli jeszcze nie jesteś na to gotowa, nie jesteś gotowy, nawet jeśli jeszcze sama ta modlitwa nie przywróci ci łaski uświęcającej. Jak mogę się modlić, kiedy nie jestem w stanie przebaczyć tym, którzy zrobili mi krzywdę? Ale możesz prosić o to, żeby rosła w tobie chęć przebaczenia. Od małej wełnianej nitki aż do potężnej liny, zdolnej utrzymać całego człowieka. Zawsze jednak cieńszą lub grubszą nitką, nicią, sznurem jest modlitwa.
Wyraźnie wskazuje to dzisiejszy fragment Ewangelii. Dzieje się wiele cudów. Uzdrowienie teściowej Piotra, innych chorych, wypędzenie złych duchów. Po całym dniu Pan Jezus zmęczony idzie spać i wstaje wcześnie rano, żeby uzdrawiać dalej. No właśnie nie. Wstaje wcześnie, żeby się modlić. Dobrze wie, że tylko jedność z Ojcem może nadać sens wszystkiemu, co robi. Nie pozwala złym duchom mówić, choć wiedzą, że jest Bogiem, że jest Mesjaszem, bo nie chce, żeby ludzie gromadzili się przy nim interesownie, żeby sobie coś załatwić. W końcu o zgrozo zostawia tych, którzy go szukają i idzie dalej. Nie uzdrowił wszystkich. Poszedł nauczać dalej. Nauczać, czyli mówić o zbawieniu, głosić dobrą nowinę. To bardzo trudny fragment dla człowieka, który jest dobry, empatyczny, ale nie jest zjednoczony z Bogiem. Po co Jezus się modli zamiast pracować? Czemu zaczyna czynić dobro i nie robi go do końca? Powód może być tylko jeden. Istnieje większe dobro. Dobro większe niż pomoc charytatywna, niż najbardziej humanitarny uczynek, niż dążenie do zmniejszenia cierpienia ludzi na świecie. Tym większym dobrem jest relacja z Bogiem, bo to z niej wypływa chęć niesienia pomocy, wypływa caritas, czyli miłość miłosierna. Ale chociaż wypływa, to jej nie wyczerpuje. W relacji z Bogiem jest coś więcej niż pomoc, niż ograniczanie cierpienia, niż miłość do drugiego człowieka. Jest także, co jest istotą i co jest pragnieniem każdego, dążenie do nieśmiertelności. I dlatego modlitwa tak wiele daje. Nawet jeśli na razie to jest tylko taka cienka niteczka, jak ze sprutej skarpetki. Piotr i Judasz zdradzili Pana Jezusa. Piotr patrzy mu w oczy, a patrzeć w oczy Boga znaczy modlić się. I znajduje tam miłość, przebaczenie, odzyskuje nadzieję. Judasz nie patrzy. Może uznaje się za niegodnego, żeby spojrzeć. Może mówi, ja to już nie mam prawa się modlić. Popada w coraz większą rozpacz, zostaje sam i odbiera sobie życie. Jedność z Bogiem może zmieniać twoje życie. Nawet jeśli czujesz się niegodny, niegodna teraz spojrzenia na Jezusa, Bóg myśli inaczej.
Trudności, rozproszenia na modlitwie to również są problemy, które mogą irytować. Irytować ciebie, ale nie Pana Boga. On jest ponad jakimikolwiek rozproszeniami. Jedyne, co może przeszkodzić, to być jak skrzypce z bajki. Koncert dobiega końca, wybuchają oklaski, opada kurtyna, entuzjazm rośnie, przed scenę wychodzą skrzypce, kłaniają się kilka razy, wreszcie wskazują na nieśmiałego skrzypka, który stoi na uboczu i zwracają się do publiczności. Chciałybyśmy, żeby wasze uznanie odnosiło się również do tego Pana. Chcąc być w zgodzie z prawdą, musimy przyznać, że no, bez Jego pomocy nie odniosłybyśmy takiego sukcesu. A więc ja się uświęcam, a Bóg mi w tym pomaga. To mój wysiłek, który On błogosławi. Skrzypce grają koncert, a skrzypek im pomaga. Odwrócenie porządku, nie? To Pan Bóg jest sprawcą, który działa poprzez ciebie. To skrzypek gra na skrzypcach. Kiedy to zrozumiesz, modlitwa przestanie być dla ciebie zmuszaniem Boga do działania, dyktowaniem Mu, co teraz powinien zrobić, a stanie się bardziej słuchaniem, gotowością przyjęcia do tego, co On ma ci do powiedzenia. To ważne w ciężkich sytuacjach, jak ta, która dotknęła Hioba, o którym dzisiaj też słyszymy. Usilne poszukiwanie wtedy rozwiązania, domaganie się, Panie Boże, zrób natychmiast to, o co Cię proszę, to zupełnie naturalna reakcja. Hiob też jeszcze na początku wydawał się mocny, deklarował, że jest gotowy, pokornie przyjmował trudy, ale kiedy przychodziły kolejne ciosy i on opadł z sił. Najgorsze jest, kiedy człowiek w sytuacji trudu, kiedy przychodzi nieuniknione cierpienie, nastawia się, że Pan Jezus na pewno tę sytuację rozwiąże po Jego myśli, a dzieje się inaczej i wtedy go porzuca, i wtedy traci wiarę, i wtedy mówi, ja takiego Boga nie chcę. A Pan Jezus nie uzdrowił wszystkich w Kafarnaum, ale wszystkim tam ogłosił dobrą nowinę. Wszystkim mówił, bliskie jest Królestwo Boże, bliskie jest zbawienie, nieśmiertelność, zmartwychwstanie czeka. Tobie też mówi. Staraj się tylko słuchać. Daj mu mówić. Nieważne, czy możesz rzucić już całkiem grubą linę, czy cienką nitkę. A może w ogóle najpierw musisz wysłuchać wołania matki, może Maryi. John, zdejmij skarpetkę.
Pozwól skrzypkowi, żeby na tobie grał. Dbaj o modlitwę bez założeń i oczekiwań, wynikającą z miłości. Wtedy, nawet jeśli nie znikną cierpienia, nawet pośród nich twoje serce zaleje nieskończona, wszechogarniająca Boża miłość.